Porozmawialiśmy już z założycielem zespołu Kontrakt. Teraz chwilkę chciałabym porozmawiać z dziewczynami, które są w zespole. E, Przedstawcie mi się dziewczyny na początek. Może być samo imię.
Anastazja.
Natalia.
Dominika.
Mhm. E, dziewczyny, jak trafiłyście tutaj do zespołu? Jak to się stało? Przyszłyście tak na zajęcia? Ktoś was zachęcił? Kto pierwszy? Kto chętny?
No to mogę ja powiedzieć, że, że ja ogólnie tańczę może 7-8 lat. Wcześniej zaczynałam od tańca towarzyskiego.
Mhm.
Chodziłam na harcerstwo, no i nasz druh załatwił nam tak już y, zajęcia taneczne. No i później jakoś tak <clears throat> właśnie zapisałam się na tutaj. No i to mi bardziej jakoś tak się podoba niż towarzyski taniec. I naprawdę dobrze się w tym czuję i lubię to.
A czemu bardziej ci się podoba?
No po prostu tak lepiej mi wchodzi to tak. No po prostu no tak lepiej mi tańczyć.
Mhm. Mhm. A wy dziewczyny?
Znaczy ja zaczęłam swoją przygodę z tańcem w pierwszej gimnazjum, to jeszcze w szkole, na troszeczkę na innej zasadzie na zajęciach tańczyliśmy zumby, salsę, a tutaj z koleżanką właśnie przyszłyśmy, się dowiedziałyśmy, no i jakoś tu bardziej się zagłębiłam w chodzenie na treningi do pana Łukasza i tak też bardziej tak.
Mhm. I tak zostałaś. Okej, a twoja?
E, Ja już e, wcześniej tańczyłam, ale tak e, też hip-hop, ale tylko parę miesięcy, a później koleżanka mi powiedziała właśnie, że tutaj są zajęcia i chciałam zobaczyć, jak tutaj będzie.
Mhm. E, a jak wam się współpracuje z Łukaszem?
No bardzo dobrze.
Krzyczy trochę?
Krzyczy, no. No naprawdę, jest do rany przy uszy i do
Ale to w dobrym celu.
Pozytywnie.
tańca, i do różańca.
E, a gdzie już występowałyście? W zespole?
To na Dniach Zambrowa przede wszystkim.
Mhm.
E, Miałyśmy na tam tegorocznych e, z Mastersem występowałyśmy też w Dniu Muzyki i turnieje.
Mhm.
Już są już dwa, takie jak pan Łukasz wspominał.
Mhm. Mhm. Stresujecie się przed y, każdym występem? Czy ten stres gdzieś tam odchodzi?
To zawsze jest stres, zawsze.
Mhm.
Ale się mobilizujemy, tak się rozgrzewamy, tak się dopingujemy, że będzie dobrze, będzie dobrze.
Mhm. Czyli tak się trzymacie bardziej teamem, tak?
Tak.
E, Okej, a k- czy ktoś u was w grupie jest takim liderem, co was tak y, napędza? Czy, czy, czy Łukasz akurat jest tą osobą?
Chyba raczej Łukasz.
Mhm. Mhm. E, A ile razy w tygodniu trenujecie?
Raz. W sobotę.
Raz w tygodniu się spotykacie. I ile czasu trwa trening?
A to zależy.
Mhm.
To jest godzina, a czasem dwie.
Mhm.
Zależy.
Mhm. I to jest taki mocny trening, gdzie faktycznie tak mocno się przykładacie do pracy, czy czasem jest taki light, że możecie sobie pofolgować? Czy zawsze jest taki mocny? Pewnie na pewno jest mocny, gdy się spotykacie przed...
Tydzień temu byliśmy na pizzy. Tak trenowaliśmy.
O. Ym, pewnie przed zawodami. Yy, tak pewnie mocno trenujecie.
O tak, przed zawodami to, to jest tak, że cały mokry wychodzimy po prostu z treningu.
Mhm. Mhm. A ciężko wam i wchodzi do głowy choreografia? Trudne są te choreografie ogólnie, które Łukasz układa?
To myślę, że są takie akurat dla nas.
Słabo. Mhm.
Ułożone to. No Łukasz już wie, jak, jak my tańczymy, jaki mamy poziom i takie nam układa, jak, jak, no, na jakie nas stać.
Mhm. Spełniacie się w tym, co robicie?
Tak, zdecydowanie.
W przyszłości też byście chciały tańczyć? Już macie jakieś plany?
No,
<laughs> A propos tańca, gdzieś do jakiejś szkoły tańca chciałybyście się zapisać?
no już jesteśmy w tej szkole najlepszej.
Nie, no to jak najbardziej, tylko mówię, jakbyście, nie wiem, y, gdzieś dalej zamierzały, tak? Y, Pójść, nie wiem, no, na studia, czy, czy, czy gdzieś do innego miasta. Czy planujecie?
Ja już jestem na studiach i dalej jestem tutaj.
Dobra, to dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy.
E, Szanowni Państwo, przed Państwem wystąpi teraz zespół Kontrakt. Proszę bardzo.
Ball so hard, motherfuckers wanna find me. But first niggas gotta find me. What's 50 grand to a motherfucker like me? Can you please remind me? Ball so hard, this shit crazy. Y'all don't know that don't shit face. Ball, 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 ball so hard. Ball so, ball so, ball so, ball.
Uh-huh, this, uh-huh, this, uh-huh, this my sh- All the girls that feel like, all the girls that feel like this. All, all, all the girls that feel like. Few times been so it's not just gonna happen. Cause ain't no holla back, girl. Ain't no holla back, girl. Few times been so it's not just gonna happen. Cause ain't no holla back, girl. Ain't no holla back, girl.
Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at? All them niggas acting up where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that. Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at? All them niggas acting up where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that. Yo, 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 yo. Where the hood at?